Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, widzowie, a dzisiaj kolejny film z serii Kreatywny Świat. Widzowie, dawno mnie nie było, aż 2 dni na tym serwerze, a jak 2 dni to jest bardzo dużo, jak na mnie i na ten serwer, i na nasze odcinki. Bo był weekend, chciałam sobie odpocząć, widzowie, tak. Ostatni film, jaki był, to było te z Nintendo, właśnie robiliśmy Nintendo. A dzisiaj właśnie robimy halę, gdzie będą jeździły wielbłądy. Jakby co, ja tego nie kopałam, tylko TNT wybuchło się i mi rozkopało. Więc ten, no, jak to się nazywa. Dzisiaj będziemy robili dużo rzeczy, bo chcę dzisiaj też zrobić klatkę dla... Znaczy, no, tak, będą nowe zwierzaczki też, dużo już to mówię, ale będą też nowe zwierzaki, będziemy robili właśnie tą halę dla wielbłądów. No i chcę dodać moda. I jeszcze chcę powiedzieć, że będzie, to jest chyba już przedostatni odcinek z zoo, bo już mega dużo się ciągnie te zoo. I serio, teraz będzie nowy etap. Od grudnia zaczynamy nową serię na Kreatywny Świat. Tak, będzie fajnie. Mi się już podoba ta seria, która będzie. Ale wioska jest naprawdę fajna, się rozrasta. I teraz robimy dzisiaj tylko tą halę już i będziemy mieli fajnie zrobione, bo widzowie, ja tego nie kopałam, tylko TNT wysadziłam. Hi, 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 hi. I chcę też powiedzieć, że możecie zostawić oczywiście łapkę w górę, subskrypcję na moim kanale po więcej takich fajnych filmików, bo teraz, widzowie, mam nadzieję, że oglądaliście mój film, gdzie robiłam wieżę z klocków, bo był to fajny filmik, ale mało ma wyświetleń, więc was serdecznie na niego zapraszam. Słuchajcie, widzowie, że no, wracam do robienia takich filmów czasami challenge'owych, nie ciągle, tylko czasami. Będą właśnie vlogi na moim kanale, minecraftowe rzeczy, no ale teraz to jest nieważne. Słuchajcie, widzowie, właśnie więc mówię, to jest przedostatni chyba już odcinek z zoo. Nie wiem, jak się dzisiaj wyrobimy właśnie, no bo nie wiem, ile dziś zrobimy i ogólnie to wszystko. Ale widzowie, wiecie, co bym chciała? Żeby to już było wszystko zapełnione tą trawą, kurczaczki pieczone, a to jeszcze muszę robić. Tak dużo muszę jeszcze robić. Ale dobra, lecimy z tym, bo serio dużo, dużo trzeba wykopać, żeby było, bo dużo trzeba serio kopać. Hop, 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 pyk, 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 pyk.
Tak, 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 tak. Widzowie, więc co? Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się oczywiście spodoba, bo ja mega się jaram, bo będzie właśnie dzisiaj dużo się działo w tym zoo, bo chcę robić właśnie ze dwie klatki ze zwierzątkami, bo też chcę dodać mody na zwierzaki, chociaż nie wiem, czy mi się uda, jak nie, to będą te, co mamy teraz. Dwie klatki i właśnie tą halę, gdzie będą jeździły wielbłądy, bo będą oprowadzki na dzieciaków i dorosłych. No i dużo będzie teraz serio filmów. Na grudzień mam mega dużo dla Was pomysłów na filmy. Właśnie w grudniu będzie fajny odcinek jeden. W przyszłym roku też będzie mega fajny odcinek, bo teraz jak będzie vlog, to mam dużo update'ów, bo widzowie, wiecie co? Mam na muzykę flet i będę Wam <laughs> chciała zagrać. Nie, nie mogę tego mówić, ale będę chciała Wam zagrać na odcinku na flecie. Chociaż nie umiem grać, ale będę Wam chciała pokazać, jak gram. Dobra, widzowie. Czekajcie. Muszę się przestawić. Dobra. Pyk, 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 pyk. Okej. Tak, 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 tak. Czekajcie. Tak. Pyk, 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 pyk. No i mamy ładnie. Czekajcie teraz. Tutaj tak, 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 tak. Musimy zrobić jeszcze tak. Ale tutaj dużo będzie tego. Będziemy musieli dużo nałożyć, serio. Tyle tego to ja nie wiedziałam. Nie wiedziałam, po co ja to robiłam takie wielkie. No ale jednak fajnie to będzie, jak będzie takie duże. Fajnie potem będzie, też będzie tu wybieg dla tych właśnie małych kidosów. Znaczy małych, no dużych, ich jest 3, więc myślę, że to im starczy na 3 wielbłądy, bo jest to naprawdę potężne. Ale dobra, teraz to jest nieważne, widzowie, bo chcę jeszcze powiedzieć, że... Oj, czekaj, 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 czekaj. O tej mojej drugiej piosence, że będzie piosenka właśnie na Tłusty Czwartek, albo jakieś inne piosenki, jakaś inna jeszcze, bo będzie ankieta na moim Instagramie Wiki8215. Serdecznie Was zapraszam właśnie, bo mam dwa Instagramy główne, to Wiktoria Sitowska, ale już Wam dużo o tym mówiłam, i jeszcze Wiki8215 i tam jest dużo informacji, więc zachęcam, żeby wejść. I musimy dobić 500 wyświetleń, jeszcze 300 brakuje do końca roku. Prawie 295, nie wiem, ile tam brakuje. Ale troszkę jeszcze brakuje nam. Widzowie, zobaczcie, zaraz zakończymy. A chcecie wiedzieć, która godzina? 20.
20:00. Tak, 20:00. 1, 2, 3, pyk, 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 pyk. Jeszcze tutaj, tutaj, tutaj. Tutaj, tutaj. Tak, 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 tak. Tak, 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 pyk, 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 pyk. Fajnie, widzowie, w końcu będzie dużo filmów jeszcze na kanale, bo w grudniu też chcę dla was robić te, no jak to się nazywa? Vlogmasy świąteczne, ale to w weekendy będą. Dobra, widzowie, myślę, że nie będę was teraz tym już zanudzać, bo jeszcze troszkę mi to zajmie, chwileczkę, więc poczekajcie, a ja się z wami widzę, jak już będę miała to zabudowane, bo myślę, że nie chce wam się tego oglądać, więc zaraz się widzimy. Dobra, widzowie, jest, mamy to, już zrobiłam i wypełniłam i zajęło mi to już krótko, jak się z wami odłączyłam, ale mamy te pole nasze i teraz będziemy robili tą, no, zagrodę właśnie. Tylko jeszcze załatamy lodem, tylko takim mocniejszym lodem, takim, pyk, pyk. Gdzie tu mamy jeszcze jakieś dziursko wredne? Chodź tu, dziuro, głupia. My nie tolerujemy takich dziur, co nie, widzowie? Tak, nie tolerujemy. O, czekajcie. Hop, hop, hop. Widzowie, więc mamy załatane i teraz będziemy robić to, co mega jest ważne, czyli już pokazuję. Oj, widzowie, czekajcie chwilę, bo serio mnie bolą plecy i muszę się wygodniej ustawić. Tak, robimy. Ej, no nie denerwuje mnie to, bo będzie się teraz robiło tak cały czas. Calutki czas. No ale ładnie, widzowie, wioska się rozrasta. Tak. Tak, tak. Niestety teraz się robi taka trawa, ale już niech się tak robi. To nie mój problem. Znaczy mój, ale dobra, nieważne. Teraz tak, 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 tak. Okej, hop. Ej, przecież te wielbłądy wyjdą. Ej, ja nie pomyślałam. Ej, ja głupia jestem, ja nie pomyślałam, że te wielbłądy wyjdą przecież. Potem na nich to przetestujemy. Zobaczymy, czy wyjdą, czy nie. Ale no raczej na 100. No oczywiście, no że wyjdą. Ej, to ja nie robiłam dla niedźwiedzi, <laughs> tylko dla wielbłądów, słuchajcie. Proszę idź z tym dużą dupą. Kurde, niedźwiadku. Okej. Pyk, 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 pyk. Widzowie, teraz tak, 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 fajnie. O Jezu, ile tego. Dobra, teraz tak.
Teraz tak, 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 tak. Okej, ale już dużo mi to zajmuje, widzowie. Mega dużo, mega dużo mi to zajmuje. Jeszcze trochę. No ja się zaraz posiusiam, widzowie. Przestanie się to mi tak robić, czy nie? Dziękuję. O, sama sobie poprawiła. Kurde! Ja jestem nieuważna. I serio dużo robię błędów w Minecrafcie. I jakbyście się zastanawiali, czemu to robię tak powoli, bo w Minecrafcie tak palcami to robię. I to tak się robi. O, pyk. Pyk, pyk. Kurde. Denerwuje mnie to. Właśnie. Dobra, i chcę coś przetasować. Jak będzie tak... Da się tak, a dobra, nieważne. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk, pyk. Dobra. Mamy na razie takie coś. I teraz robimy drugą warstwę. Widzicie, aż się zaczęło już robić ciemno. Ale dobra, mam sposób lepszy, bo już wiem, jak to zrobić mam. To już nam zajmie mega mało czasu. Zapraszam tu. Co tu się dzieje? Pyk, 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 pyk. Oj. Sorki, sorki, mamolki. Hop, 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 hop. Idziemy teraz spać, widzowie, i lekka przerwa dla moich pleców. Och. Oh my god, ale fajnie było tak się oprzeć. Dobra, wracamy i robimy dalej. Kurde, nie no, posiusiam się. Posikam się. Nie no, nie wytrzymam zaraz z tym. Zaraz z tym nie wytrzymam. Widzowie, tyle tego. Dobrze, widzowie, zrobione i kolejny rządek teraz robię. I chyba już to zrobię poza kamerą. Tylko zrobię przy was ten jeden teraz, żebyście wiedzieli mniej więcej, o co chodzi, bo chcę, żeby było tak fajnie równo. Widzowie, troszkę mi to zajmuje, ale widzę, że te niedźwiedzie się troszkę tutaj mi wepchnęły, tak przywłaszczyły się. No nie wiem. Dobra, jeszcze jeden z wami zrobię, bo to szybko idzie jednak. Więc co, widzowie, zaraz, ale to dobrze wygląda teraz, widzicie, jak mocarnie? Fajnie. Pyk, pyk. Tu, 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 tu. Widzowie, a jakbyście chcieli, żebym jeszcze raz zagrała w Robloxa? Nie, no nie. Pamiętam, jak grałam raz na moim kanale w Robloxa. Nie, dwa razy grałam. Znaczy raz i był jeden odcinek, potem był drugi. Dobra, teraz lecimy z tym, bo już mamy to skończone praktycznie.
Widzowie, skończyliśmy. Oficjalnie jeszcze nie skończyliśmy. Jeszcze nie skończyliśmy. Czekajcie. Momento, sekunda. Zabijemy go. Tutaj. Ciebie również. Tak. I ciebie, kochaniutki. A jak będzie padać, to najwyżej nie będzie przejażdżek. A teraz mam tak. Jest ładnie. Teraz jeszcze tak. Tak. I patrzcie, co teraz robię. Mam niby tak, co nie? Ale zobaczcie. Nie, czekajcie. Tak. Oj, nie. Okej. Oj, nie. Tak robimy. Teraz robimy. Tak robimy. Teraz robimy. Tak robimy. No i oczywiście. Oj. Tak robimy. Dobra. I teraz mamy to skończone już. Prawie, prawie. Nie powiedziałam, że jest skończone. Tylko że prawie. Pyk. Okej. Tak. Okej. I patrzcie, mamy widzowie to. Jest, mamy to. Jeszcze tylko rzecz mała. Muszę się jeszcze do jednej rzeczy przywalić, że by... A, nie da się dać lampek. No to będzie to w nocy ciemno, trudno. Dobra, widzowie. Mamy to skończone na tą chwilę. Tutaj no, będzie, mówię. Tutaj będą jazdy, a tu będą ludzie patrzyli sobie. A no, tam będą jeździły wielbłądy. Będzie się na nich jeździło. Praktycznie tak. O nie, po co ja wzięłam to? Po co ja wzięłam taki kolor? Teraz widzowie robimy kolejne dwie klatki na jakieś zwierzaczki. I zoo chyba się kończy. Widzowie, ciężko mi to mówić, ale zoo się kończy powoli. To jest przykre. Dobra. Przykre, przykre. Dobra, teraz tu może albo zrobimy klatkę tu, albo zrobimy jedną klatkę tu i jedną klatkę tu. Jak myślicie? To zrobimy trzy, ale to w innym odcinku trzecią. Teraz robimy tu, będą alpaki.
Będą alpaczki, widzowie. Fajnie będzie. No, alpaki. Już wam pokażę, jak będą mieszkały sobie. Pyk, pyk, pyk. O tak, tak, tak. O nie, czekajcie. Oj, muszę przeliczyć, ile jest kratek. 1, 2, 3. To tu będzie 1, 1, 2 i 3. 1, 2, 3. To nie, to będzie na czwartej kratce jednak. Tak, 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 tak. Będzie. I jeszcze jedna. Dwa. Nie. Widzowie, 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 widzowie. Zobaczcie, kurczaczki. 1, 2. Pyk. Okej. Pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk. Pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk. Tak będzie. I tu będą w tym alpaki sobie siedziały. Damy parę. Niech będzie. A mamy teraz, widzowie, tyle. 1, 2. Czekajcie, bo chyba niesymetrycznie zrobiłam. 1, 2, 3, 3, 3. Kurde. Tak. 1, 2 dalej. I już mamy tutaj napakowane. Tak. Dobra. Git. Czekajcie. I teraz robimy tak, tak. A nie, dobra, tu już damy ścianę. Tu już będzie ściana. Nie. Dobra, tu już będzie ściana, więc tu robię już normalnie. Tak. Pyk. I teraz robimy sobie tak. Pięknie. Sobie robimy tak. Dzisiaj, widzowie, taki fajny, miły, spokojny odcinek dla was. Miły odcinek. O kurde. Miły odcinek. Pyk, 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 pyk. Dobra. Mamy.
Dobra, będzie tak. Tak. Tak, okej. Jeszcze zrobimy teraz tak, widzowie, mało się odzywam, bo się mega skupiam, a jak ja się skupiam, to chcę robić to w ciszy. Ale już się do was odzywam, nie martwcie się. I teraz robimy co jeden tu będzie, co jeden za dwa i tu pyk, oj, tak, tak, o nie, jaka jestem dzisiaj roztrzepana. Serio, dosłownie jestem mega roztrzepana. Git, widzowie. Teraz będzie tak, pięknie sobie zrobimy. Pyk i pyk, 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 pyk. Pyk, pyk. Tak, tak. Tak, tak. Oj, dalej widzowie. Będzie pięknie. Teraz robimy sobie elegancko tutaj. I zaraz będziemy robić szybę. Proszę bardzo, będzie szyba. Okej. Albo nie, wiecie co? Zrobimy może tak. Tak zrobimy. Tak. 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 Dobra, już jest ranek. Piękny ranek. Teraz będziemy... Kurde. Już jest... Kartka mi się zagina. Dobra. Mamy ranek. Dobra. Oj, czekajcie. Pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. Dobra, widzowie, już jestem. Bo byłam na chwilkę na przerwie. Teraz, słuchajcie widzowie, robimy podłogę. Nie wiem, jaką mamy zrobić podłogę. Albo dobra, wiem już. Wiem już jaką. Bo ja byłam niedawno w takim miejscu, gdzie były alpaki. I ja wiem, jak to wygląda, więc muszę zrobić teraz tak. Robimy tak. Tak, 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 tak. Okej. To będzie podłogówka. Pyk, pyk. Pyk, pyk. To będzie podłoga. A tu po bokach będą właśnie te małe robale. Czyli nasze, kto? Alpaki, które będą miały też taką podłogę jak tam na wyprowadzce, znaczy na tym, gdzie się chodzi. Tak, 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 tak. Okej.
Robimy elegancko. Pyk, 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 pyk. Tak, tak, tak. Okej, robimy teraz podłogę dla naszych alpak kochanych. Tylko muszę, widzowie, wiecie co zrobić? Tak zrobić. Tak. Pam, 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 pam. Dobra. Tak. Tak. Tak, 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 tak. I teraz jeszcze zrobimy tak. Tak, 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 tak. I zobaczcie, jak teraz będzie to dobrze, bo nie będzie tego takiego, wiecie, czego. Takiego, o. Dobra, widzowie, robimy teraz drugą, drugie to, okej. Pyk, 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 pyk. Momencik, bo mi się tutaj coś, kurde. Muszę dalej to zrobić. Tak, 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 tak. Okej, okej, okej. Teraz tutaj, o, pyk, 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 pyk. Pyk, ale musimy zrobić, czy tak jest też po tej stronie? Też tak jest po tej stronie. I to mnie będzie gryzło, że tak jest. To mnie będzie, widzowie, denerwowało. Gryzło, no jak tak, tak. Więc musimy zrobić... A czemu tu tak jest? To ma być tak. Tu ma być tak. Okej, tu ma być pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk. Dobra, widzowie, jest dobrze już. Ale jeszcze są trzy problemy. Cztery. Bo i tak, już dwa zrobiłam. Trzeci i czwarty. Teraz są dwa. Okej, bo jest jeszcze tu dziura. I mamy zrobione pięknie. Tutaj po bokach będą właśnie nasze te zwierzaki. Będą, okej, tu będą też lamy, ale będą tak jakby troszeczkę od siebie odgrodzone. Tu będzie tak, tu będą tak. Już dajmy, no niech tu będzie o tak. Dobra. Teraz lampka. Lampka też. Dobra, dajmy tu, żeby było symetryko. No i teraz dajemy nasze alpaki. Chyba że to są lamy, ale to są alpaki jednak. Szukamy.
Zaczniemy i szukamy. Dobra, pyk, pyk. Alpaki. Gdzie mamy? Dobra, nie będą lamy, jak kto woli, ale gdzie one są? Kozy. Tak. Delfinów, żółwi, pand, lisów, dorszy. Tak. Tropikalnych ryb. Tego. Kijanek. No gdzie są te alpaki? Niszczycieli. A gdzie są? Tego, żab. O, jak? Pig. Dobra, nieważne. Mago, coś tam. Tak. Tego. No, kurde. Gdzie są? Dobra, teraz to. Pszczół, krów, świń, tego. Tak, to króliki, to nie to. Lamy są, jest. Ja bym w ogóle nie pomyślała, że to jest takie jajo. To dam taką. I nie chcę takie same. Kurde, no są białe. Ale to nie może być. Nie, nie będzie biała. Bo ja sobie nie życzę, żeby była biała. Ja sobie nie życzę, bo białe już jest za dużo ich. Białych jest za dużo, więc wypadasz stąd, niestety. Odpadasz. Kurde, i znowu wzięłam jajko. Jaka ja jestem dzisiaj, widzowie, roztrzebana. Znowu nie wiem, gdzie jest. O Boże. Dobra, niech będzie taka. Ej, czy są tylko dwa rodzaje lam? Czy jak to jest? O, nie, dobra, są kilka. Dobra, niech będzie tak. I teraz zrobimy sobie daszek. Teraz zrobimy sobie daszek. Pyk, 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 pyk. Tak, tak, tak. I tak, tak. Dobra. Nie, czekajcie. Zrobimy sobie teraz tak, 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 tak. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. I tak, pięknie, fajnie. Fajnie, ładnie, fajnie. Okej. Pyk, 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 pyk. Tak, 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 tak. I czekajcie, no. Lecimy. Czemu mi się to baguje? Nie wytrzymam zaraz. Nie wytrzymam. Stąd trzeba, no zobaczcie. Kto by pomyślał, że stąd?
Tak. Tak, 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 tak. Pyk, pyk, pyk. Tak, tak, tak. Dobra. Okej. Teraz robimy szkło. Szkło, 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 szkło. Fajne, fajne. Tak. Teraz robimy lampki. Robimy, widzowie, lampki. Tak. Pyk. Można na ten dach dać. Lampki, lampki, lampki. Widzowie, dużo zrobiliśmy, serio. Ja się nie spodziewałam, że tyle zrobię. Zobaczcie, jak fajnie mamy. A ty idź stąd lepiej, bo zaraz ci coś zrobię. Nie wiesz nawet co. Idź stąd, kurde, głupku. Idź, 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 idź. Widzowie, zobaczcie, mamy ładnie już dzisiaj. Nic już nie kombinuję, bo dużo zrobiliśmy. I jest naprawdę ładnie. Mamy dużo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 alpak, czy tam lam. Jak zwał, tak zwał. Dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. Zostawcie oczywiście dużo łapeczek w górę, dużo subskrypcji. I widzimy się jutro na jutrzejszym filmie. Dziękuję za oglądanie jeszcze raz. I co? Ja się żegnam. Oj, czekajcie. Ja się żegnam z Wami. I to tyle z mojej strony. Pa, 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 pa. I zrobiliśmy jedno. Jutro zrobimy jeszcze dwa. To tyle i tyle. Więc pa, pa.